Podcast Sukcesja i Ubezpieczenia. Cześć, nazywam się Dawid Kalwasiński i zawodowo zajmuję się zabezpieczaniem moich klientów pod kątem finansowym, wykorzystując ubezpieczenie na życie. Dodatkowo jestem pasjonatem sukcesji, w związku z tym dzielę się wiedzą, jak wykorzystać mechanizmy prawne do tego, aby skutecznie zminimalizować ryzyka związane ze śmiercią, poważnym zachorowaniem czy wypadkiem. Jeżeli interesuje Cię to, w jaki sposób zabezpieczyć siebie, swoją firmę czy rodzinę, to ten podcast jest właśnie dla Ciebie. Cześć, witajcie w szóstym odcinku podcastu Sukcesja i Ubezpieczenia. Dzisiejszy temat odcinka brzmi, jak zminimalizować ryzyka związane z prowadzeniem firmy. Ja dzisiaj opowiem o tym, jakie występują ryzyka podczas prowadzenia firmy i jak możesz je ograniczyć. Ja w tym odcinku skupię się na jednoosobowych działalnościach gospodarczych i spółkach cywilnych, czyli tak naprawdę też jednoosobowych działalnościach, które się po prostu połączyły w spółkę. Nie będę opowiadał o spółkach z o.o., komandytowych, jawnych czy tam innych, dlatego że odcinek byłby bardzo długi, a zresztą one działają całkowicie na innych zasadach. W tym odcinku poruszę takie ryzyka jak ryzyko finansowe, gdzie będę opowiadał o problemach z płynnością finansową, zadłużeniu czy niewypłacalności. Ryzyko operacyjne. Tutaj jakby tematem będzie błędy w wykonywaniu usługi, szkody w aktywach firmowych spowodowane zdarzeniami losowymi, czyli nie wiem, kradzieżą, pożarem czy innymi właśnie takimi zdarzeniami. Następnie poruszymy temat ryzyka prawno-podatkowego. Tutaj będę opowiadał o źle dobranej formie prawnej prowadzenia firmy czy nieadekwatnej formie podatkowej. I na końcu poruszę ryzyko personalne, gdzie porozmawiamy sobie o śmierci kluczowego pracownika, wspólnika, jeżeli prowadzisz tą spółkę cywilną, czy o rotacji pracowników. I następnie podzielę się pomysłami, jak możesz konkretne ryzyko zminimalizować albo w ogóle wykluczyć, wykorzystując mechanizmy sukcesji i ubezpieczeń. <laughs> No bo podcast jest o sukcesji i ubezpieczeniach, w związku z tym te ryzyka wszystkie, o których opowiedziałem wcześniej, będziemy rozpatrywać właśnie w kontekście sukcesji i ubezpieczeń. Dlaczego ten temat jest ważny? Dlatego, że większość tych ryzyk, o których będę opowiadał, jesteś w stanie zaopiekować zawczasu, co można wyliczyć jakby korzyści z zaopiekowania się tymi ryzykami zawczasu, możesz wyliczyć w pieniądzu. Czyli dla przykładu zakup ubezpieczenia jest tańszy od wzięcia kredytu, czy bardziej opłacalny od sprzedaży majątku w momencie, gdybyś poważnie zachorował. A musisz obsługiwać, powiedzmy, swoje zobowiązania, nie chcesz zamykać firmy z jakiegoś powodu, no bo są pracownicy, którzy mimo wszystko jakoś ten biznes pociągną dalej bez ciebie, a ty jesteś chwilowo niedyspozycyjny i nie ma twoich kompetencji w firmie, to wtedy ten zakup ubezpieczenia jest po prostu tańszy od właśnie kredytów czy sprzedaży swojego majątku. Tak samo ustanowienie zarządcy sukcesyjnego jest po prostu łatwiejsze niż przepychanie się ze spadkobiercami po śmierci na przykład twojego wspólnika, o ile w ogóle umowa twojej spółki przewiduje to, że po śmierci wspólnika spółka nadal będzie funkcjonować, bo może po prostu się zamknąć. To jakby te zamknięcie spółki cywilnej jest opcją <laughs> domyślną, więc jeżeli tam nic nie zrobiłeś w umowie, no to ona się prawdopodobnie i tak zamknie. Także jeżeli chcesz prowadzić firmę w sposób bezpieczny, zminimalizować konsekwencje finansowe, ryzyko, o których opowiem, to ten odcinek jest właśnie dla Ciebie i serdecznie zachęcam Cię do wysłuchania części merytorycznej. Ok, jedziemy z pierwszym ryzykiem. To jest ryzyko finansowe. Tutaj właśnie głównym tym problemem jest strata płynności finansowej czy niewypłacalność. I teraz dla przykładu, jeżeli Twoje kompetencje w firmie są potrzebne do tego, żeby firma zarabiała pieniądze, żeby klienci zostali dobrze obsłużeni i żeby to w ogóle wszystko się kręciło, pomimo tego, że masz pracowników, ale tak czy inaczej jakby core biznesu spoczywa na tobie, no to w sytuacji, gdy tych twoich kompetencji zabraknie, to może przytrafić się, że ta płynność finansowa w twojej firmie zostanie zaburzona. Dlatego, że kredyty wszystkie obrotowe czy inne trzeba obsługiwać, raty kredytów właśnie trzeba płacić, podatki też trzeba płacić nadal, mimo tego, czy jesteś chory, czy nie. To jakby te zobowiązania nie znikają, tam bank nie powie, że ach, no to jeżeli pan zachorował, no to my poczekamy, aż pan wyzdrowieje. To raczej tak nie zadziała, po prostu to wszystko nadal trzeba płacić. Tak samo przecież pracownicy też oczekują swoich wypłat, mimo twoich problemów jakby prywatnych. I tutaj dobrym sposobem na zminimalizowanie tego ryzyka jest po prostu ubezpieczenie na życie jakby w koncepcji tej zabezpieczenia od poważnych zachorowań czy inwalidztwa. I możesz wziąć kartkę papieru czy Excela, czy tam od księgowej te wszystkie dokumenty, sprawdzić, jak wygląda, ile potrzebowałbyś na obsługę swojej firmy, czyli ile twoja firma potrzebuje pieniędzy w skali miesiąca, żeby funkcjonować.
I teraz tak możesz ustalić te swoje ubezpieczenie na wypadek poważnego zachorowania czy inwalidztwa, żeby po prostu móc obsługiwać wszystkie swoje zobowiązania i nie stracić tej płynności finansowej. Tak samo jeżeli podpisałeś umowy, to możesz tutaj wykorzystać gwarancje ubezpieczeniowe, które będą zabezpieczać płatności w umowach. I teraz tak samo, jeżeli masz jednoosobową działalność gospodarczą, jesteś w tak zwanym wolnym zawodzie, gdzie nie zatrudniasz żadnych pracowników, tylko twoje kompetencje, dzięki swoim kompetencjom, umiejętnościom po prostu zarabiasz pieniądze, to dobrze jest rozważyć ubezpieczenie od uszczerbku na zdrowiu. Czyli jeżeli wykonujesz pracę za pomocą swoich rąk i jeżeli połamiesz rękę, czy ręce, czy palce, czy cokolwiek, no to pytanie, czy dalej będziesz mógł tą działalność swoją wykonywać. No bo jeżeli nie, no to znowu mamy tą sytuację zaburzenia płynności finansowej i dobrze byłoby tak dobrać ubezpieczenie na wypadek uszczerbku na zdrowiu, żeby te konsekwencje zminimalizować. To nie zawsze będzie też można było zrobić tak, żeby jakby w 100% wykluczyć te ryzyko płynności finansowej, bo wyobrażam sobie, że po prostu składka byłaby nie do przyjęcia. Natomiast zawsze warto sprawdzić, na czym się stoi i ile takie ubezpieczenie mogłoby kosztować. Teraz towarzystwa naprawdę zwiększają limity, jeżeli chodzi o poważne zachorowanie i inwalidztwo, więc można ubezpieczyć się na kwoty typu 500 000 złotych, więc te pieniądze nie dość, że mogą zapewnić jakby tą płynność finansową, to jeszcze część tych pieniędzy będziesz mógł przeznaczyć na przykład na prywatne leczenie i to też jest okej. Okej, czyli tak jakby krótko podsumowując ryzyko finansowe, jeżeli miałbyś stracić płynność finansową z powodu poważnego zachorowania, inwalidztwa czy uszczerbku na zdrowiu, to warto, żebyś rozważył takie ubezpieczenie, które zagwarantuje to, że tej płynności po prostu nie stracisz i będziesz mógł swobodnie leczyć się i nie będziesz musiał zamykać firmy czy jej zawieszać. Okej, drugie ryzyko to jest ryzyko operacyjne. Tutaj głównym problemem mogą być błędy w wykonywaniu swojej usługi. Czyli jeżeli wykonujesz jakąś usługę, nie wiem, montujesz klimatyzację, jesteś stolarzem, czy wykonujesz innego rodzaju usługi, to prawdopodobnie twój błąd bądź twojego pracownika może spowodować różne szkody, czy to u klienta, czy ogólnie u osób trzecich. No jeżeli na przykład jesteś hydraulikiem albo masz firmę, która robi remonty, usługi te sanitarne, no to jeżeli coś źle twoje chłopaki podłączą, mówiąc kolokwialnie, i zalejesz na przykład 3-4 piętra w dół, no to tam odszkodowania mogą być naprawdę wysokie. I teraz te błędy właśnie w wykonaniu swojej usługi to jest ryzyko operacyjne, które można zabezpieczyć ubezpieczeniem OC, czyli po prostu OC firmy, swojej działalności na wybrane PKD i na sumę ubezpieczenia taką, żebyś po prostu nie musiał tego płacić z własnej kieszeni. Drugim problemem, czy problemem w ryzyku operacyjnym są szkody w aktywach firmowych, czyli właśnie szkody spowodowane pożarem, zalaniem, uszkodzeniem, kradzieżą właśnie tych aktywów firmowych, czyli Twoich narzędzi, mienie obrotowe, które wykorzystujesz do wykonywania swojej usługi i tak dalej. Tak? Czyli wszystkie swoje aktywa firmowe, które masz, no to mogą się przytrafić zdarzenia losowe, które po prostu to w jakiś sposób zniszczą, uszkodzą, bądź ktoś się ukradnie i po prostu nie będziesz mógł wykonywać swojej usługi. I tutaj też warto byłoby rozważyć właśnie tak rozszerzenie tej polisy OC działalności, żeby to wszystko obejmowało. Natomiast jeżeli chodzi o jeszcze te błędy w wykonywaniu swojej usługi, no to jeżeli prowadzisz biznes, gdzie występuje duże ryzyko popełnienia błędu i w związku z tym występuje duże ryzyko konsekwencji finansowych, to warto tutaj rozważyć rozdzielność majątkową. Dlatego, że przy jednoosobowej działalności gospodarczej nie ma rozróżnienia, tak naprawdę nie ma rozróżnienia między majątkiem prywatnym a firmowym. I jeżeli powinie ci się noga na JDG, to ryzykujesz też swoim majątkiem prywatnym. I teraz uwaga, jeżeli nie masz rozdzielności majątkowej, to ryzykujesz też majątkiem prywatnym swojej żony. Okay? Więc warto rozważyć rozdzielność majątkową i podział majątku w sposób taki, który spowoduje, że to prowadzenie firmy będzie bezpieczniejsze. Okay, także jakby podsumowując to drugie ryzyko operacyjne, błędy w wykonywaniu swojej usługi, szkody w aktywach firmowych spowodowane zdarzeniami losowymi, uszkodzenie mienia osób trzecich, to rozwiązaniem jest rozdzielność majątkowa, żeby nie pociągnąć prywatnego majątku osobistego i OC działalności, żeby zminimalizować też ryzyko, konsekwencje finansowe błędów wykonanych przez Twoich pracowników czy przez Ciebie, po to, żeby nie musieć płacić z własnej kieszeni. Ok, trzecie ryzyko, ryzyko prawno-podatkowe. I tutaj głównym problemem jest źle dobrana forma prawna prowadzenia firmy i ta nieadekwatna forma podatkowa. I co tutaj mam na myśli? Jeżeli prowadzisz firmę, która jest obarczona wysokim ryzykiem, że jeżeli źle wykonasz na przykład swoją usługę, to wtedy te konsekwencje finansowe mogą być spore, to istnieją w prawie inne formy prowadzenia działalności niż JDG. I jak rozmawiam z przedsiębiorcami, to często właśnie właściciele mają takie podejście, że te prowadzenie spółki na przykład jest dość skomplikowane, bo jest tam dużo papierologii, trzeba jakieś uchwały, zgromadzenia wspólników i tak dalej.
Natomiast to naprawdę nie jest, jakby zestawić plusy a minusy prowadzenia spółki a JDG, to najprawdopodobniej wyjdzie, że plusów w spółkach z o.o. jest po prostu więcej. Dlatego, że nie odpowiadasz majątkiem prywatnym, o ile tam dobrze wszystko jest poukładane. Może się to bardziej spinać pod kątem właśnie też podatkowym, bo możesz mieć CIT 9%, a nie PIT i ten ZUS <laughs> nieszczęsny, który też trzeba płacić. W spółkach z o.o. jest trochę inaczej. I teraz dobrze jest tutaj, żeby zminimalizować to ryzyko prawno-podatkowe, przede wszystkim umówić się na konsultację z doradcą podatkowym. Ja nie spotkałem się w swojej karierze, żeby ta konsultacja przedsiębiorcy z doradcą podatkowym nie wyszła mu na plus. Wszystkie te sytuacje, gdzie przedsiębiorca mimo wszystko umówił się na taką konsultację i wdrożył te wszystkie zalecenia doradcy podatkowego, po prostu wyszły mu na plus finansowo. Dlatego, że ty jako przedsiębiorca możesz sobie nie zdawać sprawy, jakie są możliwości. Zresztą to jakby nie jest przecież twoja, to nie jest jakby twoje zadanie wiedzieć też wszystko o prowadzeniu działalności gospodarczej w Polsce. Po to są różni specjaliści, żeby korzystać z ich wiedzy. I tutaj doradca podatkowy to jest taka pierwsza osoba, która według mnie, jeżeli nie byłeś, jeszcze nie miałeś konsultacji z doradcą podatkowym, to gorąco Cię zachęcam, żeby się do takiego umówić. Dlatego, że podczas tej konsultacji może na przykład wyjść temat przekształcenia Twojej działalności gospodarczej na przykład w spółkę z o.o. czy w inną formę prowadzenia działalności, jeżeli to po prostu będzie zasadne. I to spowoduje, że prowadzenie firmy stanie się po prostu bezpieczniejsze. A jeżeli twoja firma zdobywa coraz większe kontrakty, zatrudniasz coraz więcej osób, tych podatków robi się coraz więcej. Jeszcze jak wpadłeś w daninę solidarnościową, bo przekroczyłeś milion, to już w ogóle prawdopodobnie prowadzenie JDG w twoim przypadku nie ma sensu. I warto tym bardziej, czym prędzej udać się po prostu do doradcy podatkowego, żeby to zweryfikować. Tu podsumowując, jakby to trzecie ryzyko prawno-podatkowe, problemem może być źle dobrana forma prawna i nieadekwatna forma podatkowa twojej działalności. Przykładem zminimalizowania tego ryzyka jest po prostu konsultacja z doradcą podatkowym i najlepiej też prawnikiem, którzy ustalą, czy to, w jaki sposób aktualnie prowadzisz działalność, jest adekwatne i najbardziej rozsądne. Ostatnie ryzyko to jest ryzyko personalne. Tutaj głównym problemem jest śmierć kluczowego pracownika bądź twojego wspólnika, jeżeli prowadzisz spółkę, i rotacja pracowników. No ta rotacja pracowników to wiadomo, że może to jest bardziej temat HR-u, który powinien trzymać pieczę nad tym, żeby rozmawiać z pracownikami, robić różne badania satysfakcji, czy rozwiązywać te konflikty natury personalnej. Natomiast są też narzędzia w sukcesji, żeby te ryzyka po prostu zminimalizować. I teraz, dlaczego ta śmierć kluczowego pracownika może być problemem? Dlatego, że prawdopodobnie jest tak, że jeżeli nie jesteś jednoosobową działalnością gospodarczą, tylko zatrudniasz już trochę osób, to nie wszystko możesz zrobić w firmie. W sensie twoje kompetencje nie są wystarczające do tego, żeby firma działała w 100%. Albo zdelegowałeś swoje kompetencje na inne osoby, jakiegoś menadżera, kierownika czy po prostu innego specjalistę. I teraz jeżeli by go zabrakło, no to kontynuowanie działalności w takim wymiarze, jak to się dzieje teraz, po prostu będzie utrudnione, no bo ktoś będzie musiał te jego obowiązki, kompetencje przejąć. Albo będziesz to ty najprawdopodobniej, albo trzeba będzie zatrudnić kogoś z zewnątrz. I to samo tyczy się śmierci wspólnika. No ze śmiercią wspólnika jest jeszcze gorzej, dlatego że zazwyczaj on istnieje w różnych rodzajach umów, gdzie jego śmierć może spowodować rozwiązanie umowy, na przykład umowy spółki waszej cywilnej, i wtedy te konsekwencje są jeszcze gorsze. Natomiast tutaj rozwiązaniem może być ubezpieczenie na życie właśnie na tych kluczowych pracowników czy na wspólników. Po co to się robi? Ano po to, że jeżeli takiego człowieka zabraknie z dnia na dzień, to zatrudnienie specjalisty z zewnątrz może wiązać się z dużym wydatkiem finansowym. Sam proces rekrutacji trwa długo, a jeżeli człowieka chcemy na już i szybko, no to prawdopodobnie będziesz musiał mu zapłacić po prostu dużo więcej. I w związku z tym te ubezpieczenie na życie ma zagwarantować to, że po prostu w sposób płynny będziesz mógł znaleźć inną osobę do tego, żeby biznes dalej funkcjonował. Ja wiem, że to może brzmi trochę brutalnie, że jakby poruszę tą kwestię z takiej strony bardzo finansowej, natomiast chodzi o to, że w związku z tym, że ty prowadzisz firmę, to też inne rodziny mogą funkcjonować i żeby ta śmierć jednego człowieka nie wpłynęła na to, że inne pozostałe rodziny będą w jakiś sposób odczuwać konsekwencje finansowe tego zdarzenia. To jest po prostu zbędne, nie ma w tym żadnej chwały, a można to w pewien sposób zabezpieczyć, więc warto rozważyć, czy to akurat w twojej sytuacji ma zastosowanie. Tutaj też, jeżeli chodzi o śmierć wspólnika, to jeżeli chodzi o konsekwencje bardziej natury prawnej, no to sukcesyjnym rozwiązaniem jest oczywiście zarząd sukcesyjny, jak sama nazwa wskazuje.
do tego, żeby firma mogła dalej funkcjonować i być zarządzana przez kogoś innego. Oczywiście narzędzia takie jak pełnomocnictwa, prokura to są narzędzia, które między innymi też powodują to, że ta osoba, która jest prokurentem czy pełnomocnikiem, ma poczucie lojalności wobec też firmy, czuje też w pewien sposób się odpowiedzialna za losy tej firmy. Więc jeżeli masz osobę, która ma kompetencje i według ciebie warto byłoby zadbać o to, żeby nie uciekła ci z firmy, czyli żeby ograniczyć tą rotację pracowników, to dobrym pomysłem jest dzielenie się odpowiedzialnością w firmie, dzielenie się tą wiedzą, umiejętnościami, delegowanie właśnie obowiązków po to, żeby ci twoi pracownicy też czuli się, że są ważni w firmie i że są potrzebni. I w związku z tym wtedy ta rotacja pracowników mogłaby być mniejsza. No bo jeżeli ktoś nie czuje się przywiązany w żaden sposób do firmy i czuje się, że tam zbędny, no to prawdopodobnie i tak odejdzie z firmy, pójdzie gdzieś, gdzie ta luka, ta potrzeba przynależności będzie w pewien sposób zaopiekowana. Okej, czyli podsumowując to ryzyko personalne, tutaj mówimy o dwóch problemach, czyli śmierci kluczowego pracownika, wspólnika i rotacji pracowników. I przykłady zminimalizowania tych dwóch ryzyk jest ubezpieczenie na życie dla kluczowych pracowników i sukcesja pracownicza, która ma powodować to, że dzielisz się wiedzą, kompetencjami i delegujesz obowiązki na pozostałych współpracowników po to, żeby oni czuli się potrzebni firmie i żeby zwiększyć ich lojalność. Okej, to tyle w dzisiejszym odcinku i zapraszam Cię na krótkie podsumowanie. Okej, w dzisiejszym odcinku dowiedziałeś się, jakie ryzyka mogą wystąpić podczas prowadzenia firmy i jak w praktyczny sposób możesz je zminimalizować. Jeżeli chciałbyś porozmawiać bardziej szczegółowo o wybranym ryzyku i zestawić je ze swoją sytuacją, to zachęcam Cię do kontaktu ze mną poprzez social media czy przez formularz na stronie zabezpieczonybiznes.pl. Będziemy mogli umówić się na krótką, bezpłatną konsultację albo po prostu na spotkanie, na którym będziemy mogli sobie swobodnie na ten temat porozmawiać. A tymczasem to tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki Ci bardzo za wysłuchanie. Zapraszam Cię do subskrybowania mojego podcastu i do dzielenia się też tą wiedzą ze znajomymi. Będę wdzięczny, jeżeli polecisz mój podcast właśnie ludziom, którym ta wiedza może być przydatna. Dzięki Ci jeszcze raz. Do usłyszenia za tydzień. Cześć.